Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Ulti, czyli ja, Gabriel. Dawno nie nagrywałem, ale to się teraz zmieni. Jak widzicie, gramy sobie w G T A pięć. I dzisiaj chciałem wam pokazać ciekawostkę, e, e, gdzie stoi od groma Infernusów. Więc tutaj macie Los Santos. Tutaj, gdzie ja stoję. E, może tu jak jest dom nowy Franklina, to cały czas musicie w górę. I tutaj po drodze napotykacie tu na mapie. I proszę, tutaj stoi jeden Infernus, tutaj stoi drugi, tutaj trzeci, a tutaj czwarty. Oczywiście można sobie zabrać takiego Infernusa, tak jak ja to teraz zrobię. <clears throat> Chwila, poczekajcie, sobie siądę. Jakby ktoś, jakiś rodzic wszedł mi do pokoju, że coś tam, coś tam, to nie zwracajcie na to uwagi. <clears throat> A to głupio musiało zabrzmieć, jakiś tam rodzic. To ja mam tylko jakiś tam rodziców. Hehehe. Wow. Chciałem sobie wyskoczyć, ale... O tak, chciałem sobie wyskoczyć. No i udane lądowanie było. I dzisiaj chciałem wam jeszcze... O, tak przy okazji tutaj znajdziecie sobie farmę, tutaj dalej, jako tutaj było to miejsce z Infernusami, to o tutaj dalej przy wyścigu macie tutaj takie miejsce. Oraz pokażę wam miejsce, gdzie znajduje się minigun. <clears throat> Jest to tutaj, tutaj. Jak idziecie od góry mapy, tutaj w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, aż traficie tu. Tutaj jest taka baza wojskowa. <clears throat> W następnym odcinku wam to pokażę. I a w zasadzie teraz wam mogę pokazać tego miniguna. Proszę, to jest on. Może zmienię kamerę. O, proszę. Bliżej, o. No, mi-, minigun jest bardzo dobry, jeśli chodzi o takie grubsze akcje, ale tak to nie nadaje się zbyt <clears throat> do takich rzeczy. Chwila, ktoś mnie zaraz tutaj... <clears throat> To było niechcący, ja tego nie zrobiłem. Także tak. <clears throat> To były te miejsca, gdzie... Zobaczcie, już nie ma mojego Infernusa. No tam coś jedzie. <clears throat> Oraz w tym odcinku pokażę wam kody do G T A pięć na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. <clears throat> Już, czekajcie, tylko pójdę, pójdę po kody. Teraz wam to podyktuję. E, helikopter Buzzard. <clears throat> B, B, L, B, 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 L, B, L, T, R, B, I, B, I. To było na helikopter Buzzard. Teraz <clears throat> na wybuchową pięść. E, prawo, lewo, A, Y, R, B, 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 L, T. I to jest na wybuchową pięść. Teraz wybuchowe, wybuchowa amunicja. <clears throat> E, prawo, X, A, lewo, R, B, R, T, lewo, prawo, prawo, L, B, L, B, L, B. E, w kolejnym odcinku będzie więcej tych kodów. Teraz nie mam zbytnio czasu, bo jest późno, także do zobaczenia. Cześć.